Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska. Dzisiaj kolejna rozmowa z liderem Warszawskiego Stowarzyszenia Wspierania Gietrzwałdu, Zbigniewem Dworakowskim. Witaj, Zbyszku.
Witaj, Rafał, witam Państwa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Zbyszku, pogadamy o różnych sprawach aktualnych, ale taka najbardziej istotna sprawa, że dołączył do kampanii wyborczej obok innych kandydatów od dawna znanych, a także obok swojego byłego już kolegi partyjnego z partii Konfederacja Wolność i Niepodległość Mentzena, Grzegorz Braun. Czy uważasz, że to, że zdecydował się przeciwko, można powiedzieć, Mentzenowi wystartować, oceniasz za dobry krok, czy powinien zachować lojalność wobec no, często nielojalnych kolegów z partii Konfederacja Wolność i Niepodległość?
No i całe szczęście, że Grzegorz Braun się zdecydował na startowanie w tych wyborach. Może nie będę komentował kontrkandydata w osobie pana Mentzena, bo to już chyba Grzegorz Braun wielokrotnie skomentował w swoich wywiadach. Ja natomiast jako przedstawiciel Warszawskiego Stowarzyszenia Gietrzwałdu no jestem bardzo zadowolony, że Grzegorz Braun startuje w tych wyborach, dlatego że no dzięki Grzegorzowi Braunowi i dzięki Konfederacji Korony Polskiej nasza akcja obrony Gietrzwałdu przed tą inwestycją Lidla nabrała zupełnie innego poziomu, ponieważ od kilku miesięcy w tą akcję włączyli się właśnie posłowie, no i to awansuje tą całą akcję na zupełnie inny poziom. Także jesteśmy bardzo wdzięczni Grzegorzowi Braunowi, Konfederacji Korony Polskiej i posłom Skalikowi, Fritzowi, że włączyli się w tą całą akcję, udzielili pomocy prawnej mieszkańcowi Gietrzwałdu, który wniósł apelację do sądu administracyjnego tam w Olsztynie. No i sprawa wróciła do SKO, do Samorządowego Kolegium Odwoławczego. Także jest szansa, że w sposób taki legalny, prawny ta inwestycja zostanie tam zablokowana. No, z tego powodu chociażby my jako Warszawskie Stowarzyszenie Wspierania Gietrzwałdu
Włączacie się w zbieranie podpisów i w akcję Grzegorza Brauna wyborczą, czy nie?
widzimy dokładnie tak, dokładnie tak. Będziemy zbierać podpisy i popieramy kandydaturę Grzegorza Brauna, bo jako on jedyny opowiedział się za likwidacją, za niedopuszczeniem do tej inwestycji Lidla w Gietrzwałdzie.
Póki co jeszcze nie ma co likwidować. <laughs> Na razie to jeszcze łopata nie została wbita, jeszcze to nie zaczęło powstawać.
No niektóre media mówią, że po tej decyzji SKO można tam już rozpocząć tą budowę, ponieważ jest zezwolenie. Formalnie jest zezwolenie na to, żeby rozpocząć tamtą budowę. No bardzo dobrze, że ta pomoc prawna została udzielona temu mieszkańcowi Gietrzwałdu, którego działka graniczy tam z tym terenem tej ewentualnej budowy. No tyle, ale jeśli chodzi, może to jest dla niektórych ludzi zbyt mały powód, żeby wspierać Grzegorza Brauna.
No właśnie, jakie są powody wspierania Grzegorza Brauna? Jakby ktoś się zapytał, dlaczego Grzegorz Braun?
No ja chciałbym przypomnieć, bo ludzie to mają krótką pamięć, zachowanie Grzegorza Brauna w tak zwanej akcji Plandemia. On jako jedyny publicznie stawał w obronie nas Polaków przed tą zorganizowaną akcją globalnego ludobójstwa, bo to tak trzeba powiedzieć. Narażał się policji na tych różnych wiecach, w Sejmie wyrzucano go z obrad za nienoszenie maseczki.
Pozbawiano diety poselskiej,
Tak, tak, dokładnie. Także on się naraża.
uchylano immunitet.
I on jako jedyny mówił prawdę. No, ta Fundacja Osłuchowa wydała taką książeczkę w 4 odsłonach, Fałszywa pandemia. Tam można było dokładnie się dowiedzieć i to były linki do konkretnych artykułów z dziedziny medycyny, które mówiły wprost, że te wszystkie obostrzenia pandemiczne nie mają sensu. No stamtąd na przykład można było zaczerpnąć informację, co można sobie było wygooglać, co oznacza takie pojęcie związane z noszeniem maseczek. Taka choroba, która się rozwija, jak się tą maseczkę nosi. Także można wiele było informacji z tej książki zaczerpnąć. A chciałem przypomnieć, że jedna z przewodniczących, które prowadziły tam, już nie pamiętam nazwiska, obrady Sejmu, bardzo źle potraktowała, bo Grzegorz Braun rozdawał te książki, chcąc uświadamiać nawet posłów. Ona potraktowała to, jakby tam Grzegorz Braun w Sejmie robił jakąś akcję związaną z pozyskiwaniem jakichś środków materialnych. Ja podejrzewam, że on nawet na zero nie wyszedł tam przy wydawaniu tej książeczki. Także poniósł prawdopodobnie duże koszty z tym związane. A chcę powiedzieć, że dzięki właśnie Grzegorzowi Braunowi miliony, jeśli nie tysiące, to miliony Polaków zawdzięcza właśnie jemu i jego akcjom, że uchronili swoje zdrowie i życie. To jest taki fakt, który trzeba ludziom przypominać. Dzięki Grzegorzowi Braunowi sądzę, że miliony ludzi uratowało swoje zdrowie i życie, bo on jako jedyny mówił prawdę. Można sobie zobaczyć zdjęcia z obrad Sejmu, kto tam nosił tą masoneczkę.
Praktycznie wszyscy.
Tak, praktycznie wszyscy, tylko Grzegorz Braun. I on promował tą informację, że to jest szkodliwe dla zdrowia. Tyle. I to trzeba ludziom przypominać. Naprawdę. Miliony Polaków powinny być wdzięczne Grzegorzowi Braunowi i jego akcjom za to, że zachowali swoje zdrowie i życie.
Przeciwko niewoli sanitarnej i
Też no, jego ta akcja w Sejmie Związana ze zbieraniem dokumentów, które w przyszłości może będą potrzebne przy różnych procesach sądowych. Norymberga 2.0. Ważna akcja. Zebrali tam trochę dokumentów, które być może w przyszłości, jak te sprawy będą rozpatrywane, tak jak w Niemczech przed sądami, żeby tych pandemistów pociągnąć do odpowiedzialności. Być może będą to nieocenione dokumenty. Także chociażby z tych dwóch powodów uważam, że no, warto głosować, zbierać podpisy i głosować na Grzegorza Brauna.
Powiem tak, można powiedzieć, wszystkie akcje Grzegorza Brauna są trafione, bo jeszcze przecież słynna akcja Stop Ukrainizacji Polski.
Dokładnie.
Wyszła broszurka, w zasadzie nawet nie znalazł wsparcia w ramach tej konfederacji, z której go teraz wyrzucili. Po prostu jak robił marsz i wiec na ten temat, to pojawił się co prawda wówczas jeszcze nie wicemarszałek, ale poseł Bosak z jakąś tam grupką z Młodzieży Wszechpolskiej i z Ruchu Narodowego, ale tak stali z boku i się przyglądali w zasadzie, co z tego będzie.
Tak. Co z tego będzie?
Natomiast Grzegorz Braun jest bezkompromisowy i walczy o prawdę. No dla mnie jeszcze najważniejsze jest to, że on to wszystko robi w duchu tradycji katolickiej.
Dokładnie. A może jeszcze, bo ludzie też, wystarczy sobie wejść na Wikipedię i zobaczyć, że Grzegorz Braun jest autorem około 30 filmów dokumentalnych. Wspomnę tutaj chociażby o takim filmie Luter i rewolucja protestancka, Eugenika, czy ostatni film Gietrzwałd 1877, Wojna Światów.
Protestancka.
No, jest autorem około 20 publikacji. Także no, nie powiem, że jest to człowiek orkiestra, ale naprawdę, jeśli weźmie się takie argumenty, to tam dla mnie przynajmniej nie ma konkurenta. Naprawdę. Ci ludzie, którzy tam startują do fotela prezydenckiego, no, dla mnie przynajmniej nie ma konkurenta. Grzegorz Braun nie ma konkurenta. Także bardzo bym apelował do widzów twoich, żeby informowali swoje rodziny, swoich przyjaciół, kim naprawdę jest Grzegorz Braun i jakie ma osiągnięcia i co są jemu, za co powinni być wdzięczni.
No właśnie, zobaczymy, jaki odzew będzie miała dotychczasowa działalność Grzegorza Brauna, która często jest przemilczana, ale która sama z siebie się przebija już. Akcja ze zgaszeniem Hanuki w Sejmie była jedną ze słynniejszych akcji w przeciągu ostatniego roku czy półtora roku. No, dużo ludzi jest nieufnych, dużo ludzi uważa, że Grzegorz Braun nie zasługuje na te poparcie, ale to tylko pokazuje, jak jeszcze duża praca jest przed nami, bo po prostu jest książka <clears throat> Rok w kondominium, którą teraz wznawiam. Będzie drugie wydanie uzupełnione, już z gaśnicą na okładce,
Mhm.
z nowym takim krótkim wstępem Grzegorza Brauna. To będzie pierwsza część o kampanii 2015, a druga część powstaje, bo już wypowiedzi Grzegorza Brauna, ogłoszenia swojego startu i w zasadzie kampania już przecież trwa z roku 2025. To będzie drugi tom, który wydamy prawdopodobnie w czerwcu tego roku. Warto zaglądać. Za tydzień ta książka powinna już być w sprzedaży.
Zachęcamy do ewentualnego zakupu, tak żeby się dokształcić, kim naprawdę jest Grzegorz Braun, jakie ma osiągnięcia.
No właśnie, a co poza tym w polityce? No, słyszałem, że szykują nam nowego ambasadora Amerykanie o swojsko brzmiącym nazwisku.
Jimmy Mazurkiewicz, ponoć doktor zootechniki i rolnik z Teksasu, także cowboy, no, prawdziwy polski cowboy z Ameryki.
Czyli rolnik, hodowca bydła.
No, bardzo ciekawa persona. Zobaczymy, jak tutaj będzie sprawował tą funkcję ambasadora. Bardzo jestem ciekawy.
No w ogóle te zmiany kadrowe w polityce amerykańskiej są daleko idące. Oby były to zmiany na lepsze. Zabrali się za Fauciego, ale próbował go jeszcze wybronić poprzedni prezydent Biden. Zobaczymy, czy skutecznie go wybroni, czy nie. Zabrali się za wszystkich generałów i oficerów homoseksualnych w armii amerykańskiej. No, wreszcie nowa administracja powiedziała krótko ustami nowego prezydenta, że są dwie płcie. W zasadzie rzecz ogólnie znana, ale żyjemy w takich czasach, że powiedzenie oczywistej oczywistości wzbudza pewną sensację.
No więc, Rafał, ja chciałem to skomentować w ten sposób. No to są rzeczy, które są normalne. No, ktoś, kto robi rzeczy normalne, oczywiste, no nie powinien być stawiany na piedestał, chyba że wcześniej żeśmy byli na jakimś dnie intelektualnym, a teraz się z tego dna podnosimy, ale to nie jest żadna wielka sprawa. No, wracamy do normalności. Ja nawet swego czasu skomentowałem to, co się w Stanach Zjednoczonych wydarzyło w taki sposób, że chyba lepiej by było, gdyby ta poprzedniczka demokratyczna wygrała, to rzeczywiście tam doszłoby do rewolucji w Stanach Zjednoczonych, a tam społeczeństwo jest uzbrojone, więc chyba dlatego właśnie, że to groziło rewolucją tam i rozpadem Stanów Zjednoczonych, bo wielu komentatorów to mówiło. Tam społeczeństwo jest gotowe do tego, żeby się obronić. I chyba, obym się mylił, to jest tak, będą takie 4 lata pieredyszki, a później może wrócić wszystko do tego, co było. Także no, tak uważam, tak mi się wydaje, że lepiej by było, gdyby ta poprzedniczka Kamala Harris powtórnie była prezydentem, to szlag by trafił ten komunizm amerykański doszczętnie, byłaby tam rewolucja, oczywiście byłyby duże koszty, ale to byłoby takie przecięcie tej całej sytuacji i chyba nie byłoby powrotu do tego.
Tego wrzodu.
Natomiast ja się boję, że za 4 lata możemy do tego wrócić, co było, bo to jest taka sinusoida, wiesz, raz jedni, raz drudzy, raz jedni. To trzeba przeciąć, żeby się to naprawdę wszystko odwróciło, żeby 2 plus 2 było 4 i żeby prawda była prawdą, a nie tak jak to do tej pory, tak jak to w rewolucji komunistycznej. A ona jest, stamtąd przyszła ta rewolucja, ze Stanów Zjednoczonych. Także musimy uważać na to, co się tam naprawdę dzieje.
No, w końcu rewolucja październikowa, w ogóle rewolucje rosyjskie i lutowa, i październikowa były dziełem Amerykanów i Niemców. To Żydzi amerykańscy, bankierzy żydowscy oraz wywiad niemiecki po to, żeby zniszczyć Rosję, nawet specjalnym pociągiem zawieźli Lenina i innych rewolucjonistów
Z pieniędzmi, z dużą kasą.
do Petersburga i z dużą ilością walizek pełnych banknotów, żeby tą rewolucję tam rozkręcać. Potem taką samą rewolucję kilkadziesiąt lat później, też z dużą ilością pieniędzy idących w miliardy dolarów, rozkręcała pani Nuland w Kijowie. I to, że dzisiaj na Ukrainie toczy się wojna, no jest
Konsekwencją polityki amerykańskiej.
raczej żydowskiej, no ale wiadomo, że
Kto tam dowodzi? Wiemy, no.
na politykę amerykańską przemożny wpływ mają Żydzi.
Lobby żydowskie w Stanach Zjednoczonych. Jest taka książka Lobby żydowskie, lobby izraelskie w USA. Dwóch profesorów amerykańskich. Także mówiłem tu kiedyś, u Rafała chyba można kupić tą książkę. Można tam przeczytać sobie, że każdy prezydent Stanów Zjednoczonych przed objęciem swojego stanowiska musi podpisać stosowne dokumenty, które gwarantują Izraelowi specjalne względy w polityce amerykańskiej. I pieniądze, no i taki sojusz.
AIPAC to 2,
Tak jest.
czyli ta stowarzyszenie żydowskie w Stanach Zjednoczonych, ten ich
AIPAC.
komitet. <clears throat> Co sądzisz jeszcze, rozmawiając o takich sprawach aktualnych, o sytuacji na Ukrainie, gdzie po prostu co i raz dochodzą jakieś głosy, że niby mają zacząć jakieś ekshumacje Polaków. Z drugiej strony są odgłosy, że te dane, które polska strona przekazuje Ukraińcom o miejscach, gdzie dokonywano zbrodni, gdzie można znaleźć ofiary, Polacy nie są dopuszczeni cały czas do tych wykopalisk, ale że podobno te dane są niestety wykorzystywane w przeciwną stronę. Że tam, gdzie niby ustalono już, że są ofiary polskie, to tam albo wjeżdżają jakieś buldożery, albo się wylewa jakąś betonową i asfaltową drogę, że po prostu często ta pomoc ze strony polskiej jest przez Ukraińców wykorzystywana po to, żeby zatrzeć ślady tych zbrodni.
Rafał, no to jest prosta sprawa. Nie wierzę w ani jedno słowo rządu ukraińskiego, który jest rządem banderowskim. To są spadkobiercy ludobójców polskich kobiet i dzieci, bo tam wtedy, kiedy robili to ludobójstwo, to tam mężczyzn w zasadzie nie było, bo to była wojna. Oni mordowali kobiety i dzieci i to są spadkobiercy tych. Także ja w ani jedno słowo nie wierzę tego rządu. Polski rząd, gdyby był rzeczywiście polski, tak jak powiedziałem to pod Sejmem chyba w zeszłym roku, nigdy nie powinien utrzymywać żadnych kontaktów dyplomatycznych, relacji dyplomatycznych z tym państwem. To jest państwo banderowskie, wrogie państwu polskiemu i Polakom. Tyle.
Nie wierzę w żadne solidne przeprowadzenie tych ekshumacji tam na Ukrainie. Nie wierzę w ani jedno słowo, które ten rząd wypowiada. Stosunki dyplomatyczne z tym państwem powinny być jak najszybciej zlikwidowane. To nie jest nasz przyjaciel, tylko to jest nasz wróg.
To może tyle z dzisiejszych tematów. Najważniejszy temat.
Krótko miało być, a wyszło długo, Rafał.
No nie tak długo wyszło dopiero, zbliżamy się do 20 minuty. Generalnie puentą tego naszego spotkania i tych problemów, o których tu żeśmy mówili, jest to, że jedynym, który chce realnie to rozwiązywać, jest Grzegorz Braun i dlatego należy mu udzielić jak najszerszego poparcia. Wszyscy Polacy, patrioci, narodowcy, katolicy powinni dostrzegać w Grzegorzu Braunie właśnie swojego reprezentanta i zagłosować na niego w wyborach, które będą 18 maja 2025 roku na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.
Dokładnie tak. Ja chciałbym przypomnieć, że kiedyś, żeby się czegoś dowiedzieć o człowieku, o jakiejś sprawie, to trzeba było pójść do biblioteki, przewertować jakieś książki, czasopisma. Dzisiaj wystarczy telefon i dostęp do internetu. Naprawdę te informacje są tak szeroko dostępne, że można naprawdę dowiedzieć się, kim rzeczywiście jest Grzegorz Braun, jakie ma osiągnięcia w swoim życiorysie, zobaczyć życiorysy i osiągnięcia jego konkurentów. To nie jest ciężka sprawa, to jest sprawa kilku godzin. Zachęcam do poznawania prawdy, a ta prawda jest na wyciągnięcie ręki. Tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Moim i Państwa gościem był Zbigniew Dworakowski. Dziękuję Ci bardzo, Zbyszku.
Dziękuję Tobie, dziękuję Państwu.
A Państwa zachęcam do oglądania naszych programów i na YouTubie, i na Rumble, i na BitChute CDA. Bardzo dziękuję za wsparcie finansowe, za darowizny, które Państwo kierują na nasze cele statutowe, na numer konta widoczny na pasku na dole ekranu, a także w opisie filmu. Bez Państwa darowizn nie byłoby naszego stowarzyszenia, naszego kanału, naszych wydawnictw, naszych wydarzeń w postaci konferencji historycznych itd. Bardzo dziękuję za to wsparcie i proszę o jeszcze. No i oczywiście książki, o których tutaj częściowo żeśmy mówili. Książka Gietrzwałd, znaczenie dla narodu i Kościoła, To jest pokłosie konferencji, którą właśnie Warszawskie Stowarzyszenie <clears throat> Wspierania Gietrzwałdu zorganizowało z udziałem księdza Bielawnego, Grzegorza Brauna, Ewy Paweli, Kazimierza Krawczyka, Jerzego Zielińskiego, Jacka Wiącka, a także Jerzego Dudy. Zachęcamy do zainteresowania się tą książką. To jest ostatnia książka na razie wydana w serii Jedynie Prawda jest Ciekawa. Pierwsza książka w tej serii to była książka Piłsudski i Sanacja, Prawda i mity, między innymi też z tekstem Grzegorza Brauna. Bardzo polecam. Tu jest jeszcze książka bardzo ważna w tej serii wydana o Jędrzeju Giertychu, wybitnym następcy i kontynuatorze Romana Dmowskiego. Jest też druga seria, ja pokażę tylko jedną książkę, najnowszą. Kanonik Henryk Czepułkowski, Antykościół w natarciu. Bardzo ważna książka najlepszego znawcy masonerii i sekt różnego rodzaju antykatolickich, także sekty New Age wtedy w tym okresie i w Polsce, i można powiedzieć nawet szerzej. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.